Mamy dwa kolejne. Spójrzcie. Tu jeden, ale mi coś chodzi, kurczę. O. Tu jeden. Odkroimy. Ładny. I tutaj mamy drugi. Zobaczcie. Tylko ciekawe, czy nie jest robaczywy. Tutaj mamy drugi. Ten wyżarty przez ślimaki, ale jest zdrowisieńki. Nic, zabieram do koszyka. Widzimy się przy następnym. Spójrzcie. Od razu go obetniemy. Żeby było z głowy. Po obcięciu ładny. Kozaczek. I znowu się zaczynają kozaki. No nic. Widzimy się później. Spójrzcie, zdążyłem włączyć kamerkę. Zrobiłem dwa kroki. I spójrzcie na tego. Obetniemy. Zasłonimy. Oj, wyjdziemy z tych krzaków. No ładny. Żona powiedziała, że jeszcze raz przyniosę robaczywego do domu. To najpierw lecę ja, a grzyb za mną. Bo muszę się pilnować teraz. Nic, widzimy się przy następnym. Znowu, moi drodzy, zdążyłem się wyłączyć. I następny kozaczek. Tutaj.
Obetniemy. No. Jest. Ładny, tylko ślimaczek chyba jest. Następny kozaczek. Trzeci już. W ciągu 2 minut. No nic, widzimy się przy następnym. Maślaczek. Nie. Ładny. Duży. Zobaczcie na to. Jaki wysyp. Świeżutki. Raz. Dwa. Piękny. O. Tutaj następny. Trzy. I jeszcze jeden. Spójrzcie. 4 sztuki w jednym miejscu. Ale widzę, że to nie koniec. Włożymy je tutaj. A tutaj mam następnego. Tutaj. O Jezu. Nic, widzimy się przy następnych. Ładne. Zobaczcie, jaki wysyp. Jeden. Tutaj może będę układał. Następne. Ojej, ten spadł. O Jezu, kochany. Tu. Tutaj następny. Tutaj następny.
Widzicie? I to jeszcze nie koniec. Tutaj następny. Następny. Ten jakiś dziwny. A to jest chyba ten góry. O, tutaj. O. Następny. I chyba tutaj będzie już tyle, bo nie widzę. Zobaczcie.